Siemaneczko widzowie, z nowej gry Fortnite. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A jak chcecie kolejny odcinek z tej gry, musicie dobić osiem łapeczek w górę. Będziemy tak zwiększać i zwiększać po prostu co odcinek. A teraz przechodzimy już do gry. Ogólnie to jest moje nowe konto, jeszcze normalnie nie zrobione. Więc tak. No po prostu teraz gram pierwszy raz, można powiedzieć. No nie, nie gram pierwszy raz, bo gram na innym koncie, ale to jest nowe, stworzone konto, piękne. I będziemy tutaj sobie grali. Więc dobra, na razie przygotowywanie, przygotowanie troszkę i włączymy się solo. Wybieraliśmy tryb Battle Royale, dobra. Może też odcinek będzie z widzami. Jak ktoś gra w Fortnite, to się jakoś połączymy w miarę możliwości. No i dobra. Na razie gramy samemu, dobra, coś tam, coś tam umiem w Fortnite. Ale dobra, łączymy się, zrzut i ładunek, dobra, to są takie ostrzeżenia. Okej. Okay. Nie się połączy. O, jesteśmy, dobra, za dziesięć sekund autobus startuje. Rozwalimy drzewo. Dobra, autobus startuje teraz tak. Gdzie lecimy? O, dobra. Lećmy. Dobra, wszyscy już gdzieś, gdzie jest fajnie. Dobra, halo. Spacja. Dobra, lecimy. Tam gdzieś. Nie wiem, czy ja dobrze lecę, ale... Dobra, jest tutaj. O nie, bo tam ktoś jest. O nie. Lecimy tam, bo ja widziałem, że ktoś tam leciał, a ja na razie nie chcę się bić. Dobra, mamy spadochrony. O nie, ktoś tu leci. O no. O nie. Dobra, my jednak tam nie lecimy. Niestety. Nie możemy Tego rozwalić. Dobra, idziemy. No, wybrałem tak tragiczne miejsce, że to jest to tragedia, powiem wam. Dobra. Dobra, musimy szybko znaleźć gdzieś jakąś skrzyneczkę. O nie, no, nowy krąg burzy, no nie. No, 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 no. Hops. Psa, hopsa. Dobra, nie no. Gdzie ja wypadłem? Dobra, dobra. Następną rozgrywkę spokojnie. Ja myślę, że tej rozgrywki nie, nie wygramy, ale najważniejsze, że jesteśmy. Dobra, tutaj. Tam coś jest. Nie ma chyba nikogo nie ma. Dobra. Co tu mamy? O, apteczkę, dobra, przyda się nam. To to nam się na pewno... O, mamy tu coś. Bierzemy sobie tą broń, na pewno i strzały też bierzemy. To nam naprawdę jest, dobra, na razie mamy dwa. Aha, bo trzeba dwójkę wziąć, no dobra. Okej, a tu jak nic jest, dobra. Więc bierzemy to. Dobra. Więc tu było już coś. Dobra. Rozwalmy to. Rozwalmy. O nie. Nie no. O, o! Strzelaj! Przeładowuj! No nie, no nie! No nie, no co to jest za broń? Nie no, źle mi się dobra. Ja się w ogóle nic nie mówmy, bo... Bo ogólnie ja to sam się prawie zabiłem, więc... Dobra, druga rozgrywka, druga rozgrywka, druga rozgrywka. Czekanie następnego meczu. Dobra, my sobie go pooglądamy. Co on ciekawego robi? No to tyle muszę wam trochę. Mhm. O, dobra, jesteśmy. Dobra, znowu się łączymy. Myślę, że nam teraz pójdzie chociaż trochę lepiej. Jakby, nie wiem, ta broń była normalnie słabiacka. Cały czas się musiało przeładowywać. A w ogóle. Istna tragedia. Dzień doberek, co tu ma? A jeszcze chyba. O.
No i lecimy. Dobra, tam do tego... O, nie wiem, może gdzie to jest. Polecimy. Ej, nie wiem, gdzie lecieć szczerze. Dobra, już. Lecimy tam do tego domku, to jest nasz cel. Czy to nam się uda? Nie wiem. Dobra, dobra. No nie. Guys, gdzieś tam poleciał. Nie, no super. Nie, no super po prostu, super. No halo, halo, no. Dobra, idziemy szybko. O, jestem pierwszym graczem, który dotknął ziemi. Aha, czyli ja tam jestem. Idziemy szybko. O nie! Szybko, szybko, szybko! Mm. Gdzie on? Dawaj, dawaj go, dawaj! Jest! Udało nam się. Mamy. Dobra. To też nam się przyda, wiecie. Czyli okej, dobra, podniosę sobie to też. Ej, dobra, no i teraz to mamy naprawdę sporo rzeczy, ja wam powiem. Dobra, drewno też sobie podniesiemy. I tak, w tym domku to już moim zdaniem nic tu nie ma. Więc ja bym poszedł gdzieś indziej. Oh no. Oh no. O nie! Ja mam tylko piętnaście życia. No to nie, no pijemy, no. Pijemy, pijemy. Szybko, szybko, dobra. Wypita. Podczas... No dobra. I gdzie my mieliśmy w ogóle iść? Dobra, idziemy przed siebie. Zostało osiemdziesiąt siedem osób, okej. Okay. Gdzie to jest? No a halo, no, no gdzie ja idę, no. Aha, czekajcie. Dobra, to już, no szybko, dobra, o, jesteśmy.
Hmm, nie no, nie no, nie gadaj. Nie gadaj, że się zgubiliśmy, nie no. Gdzie my poszliśmy? Ja się pytam. Dobra, tu widzę dom, więc idziemy do tego domu. Ale tam już słyszałem, że ktoś do mnie strzela, ale w ogóle ile on zadał tym o tym chyba. Tak. A ten trzeci? No, ile on w ogóle właśnie zadał tym swoim karabinem. To jest właśnie dopiero, ale dobra, na razie trzymajmy się jedynki, bo ona mega dobrze strzela. O nie, Kubuś się z nim przejdzie. O nie. No dobra, to pociąg jedzie, dobra. Podnieśmy. Ja chcę apteczkę znaleźć. Halo. Przeszukaj. O! To bierzemy, to też ja biorę. I to też. Nie, ja karabinu w życiu nie zostawię. Dobra. Szybko pijemy. Dobra. Czwórka i piątka, jak się napić. Ale czemu ja się napić nie mogę? Bierzemy cegły, okej. Musimy być cichuteńko, jak myszka. O dobra, mamy to kolejne. Szukajmy. O Jezus, no to jest nie e, tu, e, no ja tu słyszę, że ktoś do mnie strzela, no. To na pewno nam się przyda. Raz, dwa, tam. Dobra, już mamy jeden. Dobra, zużyjmy te bandaże na razie, jak nikogo nie ma. Szybko, szybko. Okej, dobra, życie nam się odzyskuje, więc dobra. I ostatni bandażyk. Dobra, na razie zamienimy sobie na to. Dobra. Na pewno to sobie podnieśmy, no i oczywiście F wymieniamy za to. Nie możemy? A to więc przeszukajmy. O Jezus! O nie, plecak jest pełny. Dobra, szóstkę. Nie, piątkę, piątkę, dobra. Musimy podnieść. Szybko, szybko, pijemy, pijemy. Dobra. Ile zostało? pięćdziesiąt cztery osób, dobra.
Następny poziom, okej, super. Już myślałem, że ktoś do mnie idzie. O! Co to? Ja se to biorę. To ma tyle strzałów, że ja tu wszystkich normalnie pokonam tą bronią. Co tu jeszcze ciekawego mamy? Apteczkę, dobra. Szybko, szybko, bandażujemy się. Dobra, mamy wszystko sto procent. Na razie weźmy piątkę. Więc zostało czterdzieści osiem osób, tak? Czemu tu nie płynie się ta burza jest? Bo ja nie pamiętam, gdzie ta burza jest. <laughs> To jest mój ogólnie chyba największy problem w Fortnite. O nie, no dobra. I teraz już skończ... O nie. Coś tam jest. No wychodź. Wychodź! Halo. Dobra, dobra, spróbujemy. On tu jest. Ja to wiem. Tu jest skrzynia, widzę to, ale na początek chcę jego trafić. Więc tylko gdzieś strzał. To jest na pewno nam się przyda. Coś. No ja wolę mieć to, dobra. Jeszcze otwórzmy tu szybko skrzyneczkę. O nie. Nie no, on tu jest. Gdzie? O, jest. Mamy go, mamy! Nie no, dawaj, dawaj, dawaj! Nie no, nie, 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 nie. Dawaj, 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 dawaj! Dobra, jedynka, jedynka. Jest, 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 druga! Mamy. Mamy to, dobra. Podnosimy te rzeczy, okej. Apteczka nam się przyda, ale nie. Ale co my tu? Kolejny ktoś! Gdzie on? Jest, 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 dobra, dobra, mamy go! Jest, kolejny. O nie no, jeszcze?
Oh shit. Schowamy się tutaj. Tego nie widzę. Jest. Uciekaj! Nie ze mną takie numery. Bierzemy piątkę, szybko! Dobra, dawaj go. Nie no, nie no. No nie. Ja nie mogę, no a tak już było dobrze. Widzieliście, ile tam normalnie było osób tam wszystkich? Nie, no ja po prostu nie wierzę, no. Nie, no tam było tych broni jeszcze, Jezu, no. Tak tam dobrze, nie no, nie aż tak dobrze, bo trzydziesty piąty ten, no ale zawsze coś, zawsze coś, zawsze coś. <laughs> Zawsze coś, no. Okej. Szukamy kolejnego meczu i ten mecz to już będzie pewnie, będzie ostatni. Dobra. Um, mieliśmy w ogóle dobre to miejsce moim zdaniem, widzowie, bo pamiętajcie, subskrybujcie kanał i osiem łapeczek w górę. To kolejny odcinek z gry Fortnite. No, dobra. Autobus już startuje. Gdzie my teraz sobie polecimy? Spacja. Lecimy tam. Czy nam się to uda? Nie wiem. Być. Tam nie wiem, czy osób, no ale... Tam pociąg jedzie. Tutaj, dobra, do pociągu, do pociągu. Do pociągu! Do pociągu ja chcę, no szybciej jakoś. Szybciej, szybciej, ja chcę do pociągu. Dobra. No leć. Nie, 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 nie. Tam jest w ogóle osoba. Ja znowu jestem pierwszą osobą, która została, no to nie, to nie, więc ja będziemy się Dobra, mamy szybko, szybko, jak my tu musimy sobie... O nie, no wziąłem to za lotnie, dobra. Nie latamy. Mamy broń. Weźmy na razie jedynkę, bo musimy być w gotowości, wiecie. Jest tu... O nie! O nie, nie, nie! Ale się przestraszyłem, kurde go. Jest, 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 dobra, mamy go. Jest, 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 nie, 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 nie. Jest, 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 sam na sam, sam na sam. Jest ulejony snajper, jakie rzeczy. Dobra, szybko apteczka, dopóki nie ma kogoś innego. Dobra. Mamy. Karabin bierzemy, to też bierzemy. O, i skrzynia jest. I też na pewno bierzemy to, bo muszę się napić. Pijemy. I biorę jeszcze coś. Na razie najwięcej strzału mam. Dobra, bierzemy na razie trójkę, bo to tak... Nie, to tak słabo strzela. Okej, okay, piątka jest dobra. Dobra, to tutaj też mamy tutaj strzał. Pokażę. O nie, no to ja biorę. Trochę lepiej to zamknijmy. O. Strzały się nam na pewno przydadzą. Nie no, w sumie bandaż musimy wymienić za dwójkę, czekajcie. O nie! Nie, no to jest za trójkę, to jest tak jakby za trójkę. Miejmy piątkę przy sobie. Dobra, wchodzimy teraz jeszcze na górę, okej. Okay. Okej. Tu też nie za ciekawie. O. Są jeszcze te głupimi. Jak już nie możemy mieć poziomu. O, dobra, są strzały. Bojowy karabin. O, jest dobra. Dobra, bierzemy tego. Tak. Więcej strzałów. O!
Na pewno będzie. Szybko, szybko. Dobra. Dobra. Jesteśmy już na Kolejny strzał. Wow. Dobra. Dobra. Jesteśmy w strefie. O nie, burza do nas idzie. O no. O nie. Okaże się, że nas burza. Uciekamy. Powinna nas nie dogonić, bo kiedy już jest trochę, już się kończy za chwilę. Dobra, uciekliśmy już z tego okrętu, więc idziemy teraz tu. Idziemy tutaj, gdzie nam wskazuje. Zostało nam tysiąc pięćset do tego celu, bo no ja chcę się jak najdalej do burzy oddalić, bo mamy tylko jeszcze minutę dwadzieścia. A no niestety tak nie będzie. Dobra, idziemy? Nie, idziemy tą stronę. O tutaj. Jest dobrze. Jesteśmy trochę oddaleni, ale to za mało. Teraz jeśli nie na razie naszym domkiem, na razie musimy się oddalić od burzy. Bo jesteśmy na domku. No trochę nie do tego domku, ale to wtedy byśmy na pewno nie uciekli przed burzą. A, tutaj jest na pewno ta burza będzie. Aha, i to nas zaprowadzi do burzy. Uff, no dobra, to zdążymy na pewno. Przekupimy sobie troszeczkę, no i dobra. Ojejciu, ile my tego zabrało, już się zaraz zaczynamy. Dopiero dobiegliśmy. Jest, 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 jest! Mamy to. Mamy to. Chyba jednak stworzymy teraz karabin. Hmm. Mamy bandaże, więc weźmiemy.
Nie. Dobra. I to wszystko. Idziemy dalej, bo zaraz burza do nas dotrze, więc no, musimy jeszcze się oddalić. Niestety. No. O, tutaj był, czekajcie. Dobra, czemu ja bandaże trzymam? Weźmy tego, ten też jest dobry. Nie no, ten to jest na dwójkę. Ten jest dobry, więc tego bierzemy. Zaczynam z tobą bójkę! Masz, a masz. O nie. Zabudował się cwania. No ja spokojnie mam niby wszystko. Dobra, weźmiemy sobie. O. Ten jest lepszy, dobra. Nie no, ten jest dobry. Ten? No nie no, ten jest dobry. Trochę inny. Ten? No, taki, taki słaby. Dobra, bierzemy ten. No nie. Bierzemy może to, a nie szybko zabijemy. Aha, bo to już musimy znowu, kurczę, uciekać. Dobra, jest ciężko, widzowie. Widzowie, jest ciężko, wam powiem. No, ale dobra, myślę, że damy radę uciec. Hmm, tylko jest już dopiero w ogóle, dopiero jest czterdzieści osób. To jest fajne. Ktoś tu był. Czekajcie. Ktoś tu był. Nie wiem, czy nie słyszałem kogoś po prostu śladu. Jakie ładne słoneczko. Ej, co to jest za portal? Gdzie on był tutaj? Nie, dobra, to nie, bo to do góry, kurczę. O nie. Mamy przewagę, mamy przewagę! Mamy przewagę, jedyneczka! Eee, o nie! Czemu bije? Czemu? O nie, kolejny ten bananek. Dobra, nie, zrobiło się groźnie. Zrobiło się groźnie. Zrobiło się tu groźnie.
Nie, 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 no i trzydzieste miejsce. Ja nie mogę. Ja nie mogę, dobra tam. Widzowie, i chyba to było wszystko na ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, jak oczywiście chcecie kolejny odcinek z tej gry. Może weźmiemy jakiś inny tryb, ale to zobaczymy. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Pa, pa!